Hej, jestem Weronika. Dzisiaj jest niedziela, zaczął się już czerwiec i wczoraj jak tak sobie przeglądałam Facebooka, to zobaczyłam nagle, że jest wydarzenie targi vintage w Gdańsku na Stoczni. Takie coś odbyło się już miesiąc temu, ale ja to wtedy przegapiłam, więc teraz stwierdziłam, że jadę, bo bardzo lubię takie wydarzenia, jak są jakieś targi, stoiska porozstawiane, to jest zawsze ciekawe. I coraz bardziej lubię kupować rzeczy w second handach, także może tam coś znajdę ładnego. Nigdy nie byłam na stoczni, a wiem, że teraz to jest takie popularne miejsce, więc tym bardziej jestem podekscytowana. Tam są często organizowane imprezy, a teraz będą tam stoiska, pewnie jest taka strefa z jedzeniem. Na zdjęciach wygląda to bardzo fajnie. Na obiad zrobiłam takie wege gołąbki. To nie jest mój przepis, tylko z Instagrama, ale bardzo wam go polecam, bo jest to szybkie, zdrowe, robi się właśnie w jakieś piętnaście minut, no i duży plus, że bez mięsa, a smakuje pysznie. Na razie jest bardzo ciepło i świeci słońce, także idę tak ubrana, ale wezmę ze sobą jeszcze jakąś bluzę, bo na wieczór może się ochłodzić. Jest czternasta, zaraz wychodzę. To się zaczęło o dwunastej i lepiej by było być tam wcześniej, no ale nie mogłam wcześniej, więc będę tak koło szesnastej. To i tak będzie okej. Jestem z moim kolegą i jesteśmy już w stoczni. Zamówiliśmy przed chwilą pizzę. Była trochę spalona, ale i tak była dobra. No i ogólnie to jest taki super klimat i mega się cieszę, że przyjechaliśmy.
Już pojechaliśmy z tej stoczni, jesteśmy teraz w Gdyni i w ogóle miałam nadzieję, że zdążę na pociąg o dziewiętnastej osiem chyba, ale nie zdążyłam, dosłownie o minutę się spóźniłam, więc teraz pójdziemy na plażę i tam posiedzimy aż do następnego pociągu mojego. Wróciłam do domu, zrobiło się trochę późno, zaraz jest dwudziesta druga, a jutro muszę iść do szkoły, ale mam same pozytywne wrażenia, bardzo mi się podobało. To miejsce ma taki klimat i tak przyjemnie się tam siedzi. Fajna muzyka, wszędzie porozstawiane leżaki, ten food hall, był duży wybór jedzenia. Trochę drogo niestety, ale no tak to zwykle bywa w tego typu miejscach. Ostatecznie nic nie kupiłam, przeszłam te wszystkie stoiska, ale nic mi się na tyle nie spodobało, żebym to chciała faktycznie kupić. Ale przyjemnie było nawet tylko to pooglądać. Także jak już mówiłam, bardzo udany dzień i na pewno na tą stocznię jeszcze wrócę. Jest właściwie znowu weekend, jest sobota, ja dzisiaj miałam cały dzień wolny, byłam się spotkać z koleżanką, a teraz już się tak przebrałam i siedzę w domu. Zrobiłam sobie kolację i to na dwóch talerzach, bo zrobiłam takie gnocchi i część zrobiłam na słodko, a część na słono. Użyłam to, co było w lodówce do zużycia, jakiś szpinak, pesto, mozzarella, a te drugie to po prostu podsmażyłam na maśle, dodałam cynamon i erytrytol. I teraz poglądam jakiś serial. Wciąż nie skończyłam oglądać The Office, ja nie wiem, jak to się stało, oglądam to już bardzo długo, jakieś kilka miesięcy. Nie mam jakoś dużo czasu na te seriale, więc oglądam tylko w zasadzie jak coś jem, ale za to zdążyłam obejrzeć już czwarty sezon Stranger Things, jak wyszedł. Powiem wam, że jestem pozytywnie zaskoczona, bo spodziewałam się, że czwarty sezon to już będzie taki słaby, na siłę robiony, a naprawdę przyjemnie się to oglądało, dalej jest ten sam klimat i trzyma w napięciu. Nie mogę się doczekać tych pozostałych odcinków. I w internecie jeszcze przeczytałam, że ma być piąty sezon. Nie wiem po co, dla mnie cztery wystarczą w zupełności, no ale okej. Byle z tym już nie czekali kolejnych trzech lat. I jeszcze tak z seriali to zaczęłam oglądać Breaking Bad. Na razie obejrzałam jeden odcinek, ale wydaje się fajne. Dzisiaj jest piękna pogoda, więc jedziemy nad jezioro. Ma być dwadzieścia pięć stopni, więc na pewno poleżymy na plaży, się trochę poopalam. Może nawet wejdę do tego jeziora, jak będzie wystarczająco ciepło, to się pokąpię. Pewnie jeszcze pochodzimy po lesie. No myślę, że odpocznę trochę tam.
Dojechaliśmy, jesteśmy na takiej polance przy lesie, przy jeziorze. Byliśmy tu kiedyś pod namiotem i wtedy to było bardzo dużo ludzi, a teraz w sumie nie ma nikogo, bo jeszcze nie jest na tyle ciepło właśnie, żeby spać pod namiotem. Także jest dosyć pusto, cicho i przyjemnie. Jestem po szkole i właśnie zrobiłam pizzę. Wczoraj już sobie przygotowałam ciasto, no bo to jest drożdżowe ciasto, więc ono musi wyrosnąć i właśnie im dłużej się je zostawi w lodówce, tym ono potem jest lepsze, bardziej chrupiące. To jest taka włoska pizza na cienkim cieście, nazywa się chyba neapolitańska i ma takie aż bąbelki powietrza w środku, mimo tego, że jest taka cieniutka.
Mam dziś trochę luźniejszy dzień i wpadłam na pomysł, żeby pójść na windsurfing. Ja kiedyś trenowałam windsurfing i to przez pięć lat, także to jest spora część mojego życia. Ale potem miałam jakiś taki kryzys i to przerwałam i teraz już minęły prawie dwa lata, odkąd ostatni raz pływałam. Nagle naszła mnie taka ochota, żeby popływać, więc przed chwilą z bratem składaliśmy sprzęt, który też już leżał długo nieużywany. I zaraz idziemy. Mogło być może trochę cieplej dzisiaj, bo jest tak osiemnaście stopni, ale pływałam w gorszych warunkach, bo kiedyś pływałam nawet w kwietniu czy w październiku, no to wtedy było już naprawdę zimno. A dzisiaj jest okej i wystarczająco wieje, więc powinno być fajnie. Chociaż trochę się boję po takiej długiej przerwie, czy w ogóle będę pamiętać, jak to się robiło. Dobra, idę się przebrać i lecimy. Wróciłam, mam mokre włosy, bo wzięłam prysznic, a wcześniej nawet nie wpadłam do wody. Popływaliśmy prawie półtorej godziny, więc nie jakoś długo, ale mi to wystarczyło tak na pierwszy raz. Okazuje się, że to jest jak jazda na rowerze i tego się nie zapomina. Wystarczyło mi kilka minut, żeby sobie wszystko przypomnieć, a potem już pływało mi się bardzo dobrze. Wzięłam mniejszy żagiel niż ten, na którym pływałam wcześniej i dobrze, bo mam teraz słabe ręce i nie wiem, czy bym była w stanie tamten utrzymać. Nawet mocno wiało, dało się poślizgać. Ten wiatr może nie był taki równy, ale no jakieś tam właśnie ślizgi były. Długo nam zajęło przygotowanie tego sprzętu i potem przeniesienie go, ale było warto. Ja za dwa tygodnie jadę na obóz windsurfingowy, więc taka rozgrzewka była mi trochę potrzebna. I to już chyba koniec tego vloga, także dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!